Cześć, nazywam się Gosia Misiejuk i jestem kosmetologiem w Basiclab. Czy Twoja skóra łatwo się czerwieni, reaguje rumieniem na mróz, stres albo łyk gorącej kawy? A może zauważyłaś na twarzy cienkie, rozszerzone naczynka? To może być cera naczynkowa, jeden z najbardziej wymagających typów skóry. Dziś odpowiem na pytania, czym różni się cera naczynkowa od trądziku różowatego, jakie są jej przyczyny i objawy, jakich składników szukać, a czego unikać w kosmetykach i przede wszystkim, jak skutecznie o nią dbać. Zaczynajmy. Co to jest cera naczynkowa? Cera naczynkowa to typ skóry wrażliwej, która ma tendencję do zaczerwienienia i widocznych naczynek, zwłaszcza na policzkach, nosie, czole i brodzie. Charakterystyczne objawy to przejściowe zaczerwienienie, np. po stresie, alkoholu, gorących napojach, ostrych potrawach czy zmianie temperatury. Widoczne naczynka krwionośne, teleangiektazje, szczególnie na policzkach i nosie. Uczucie ściągnięcia, mrowienia przy stosowaniu kosmetyków nieodpowiednio dobranych do potrzeb skóry. Tendencja do szybkich podrażnień. Najczęściej występuje u osób o jasnej karnacji i delikatnej oraz nadreaktywnej skórze. Choć zaczerwienienie może wydawać się tylko estetycznym problemem, w rzeczywistości to sygnał ostrzegawczy. Zaniedbana cera naczynkowa może z czasem przejść w trądzik różowaty. Dlatego tak ważne jest, by już przy pierwszych objawach reagować łagodną, wzmacniającą pielęgnacją i unikać wyzwalaczy. Cera naczynkowa a trądzik różowaty. Jaka jest różnica? Cera naczynkowa i trądzik różowaty mogą dawać podobne objawy, takie jak zaczerwienienie skóry czy widoczne naczynka, jednak nie są tym samym zjawiskiem. Cera naczynkowa to typ skóry, który charakteryzuje się zwiększoną reaktywnością naczyń krwionośnych i wrażliwością na czynniki zewnętrzne oraz wewnętrzne. Może ona predysponować do rozwoju trądziku różowatego, ale sama w sobie nie jest chorobą. Z kolei trądzik różowaty to przewlekła, zapalna choroba skóry, która oprócz rumienia i teleangiektazji wiąże się z objawami takimi jak grudki, krosty, pieczenie, uczucie gorąca, a niekiedy także zmiany oczne lub przerosty tkanek. Wymaga ona diagnozy lekarskiej i często leczenia farmakologicznego. Zaniedbanie cery naczynkowej predysponuje do przejścia w aktywną postać trądziku różowatego, dlatego warto reagować już na pierwsze oznaki nadwrażliwości i zaczerwienienia. Skąd się bierze cera naczynkowa? Cera naczynkowa nie pojawia się znikąd. To efekt złożonego działania genów, hormonów, środowiska i pielęgnacji. Jej rozwój wiąże się ze zwiększoną reaktywnością naczyń krwionośnych, które łatwo się rozszerzają, a z czasem mogą pękać i tworzyć teleangiektazję. Do najczęstszych przyczyn zaliczamy promieniowanie UV, Słońce niszczy włókna kolagenowe i osłabia strukturę naczyń. Dodatkowo promienie UVA czy UVB aktywują wolne rodniki i procesy zapalne, prowadząc do teleangiektazji. Predyspozycje genetyczne. Cera naczynkowa częściej dotyczy osób z jasną skórą, zwłaszcza pochodzenia północnoeuropejskiego. To efekt wrodzonej kruchości naczyń włosowatych, które łatwo ulegają mikrouszkodzeniom pod wpływem np. zmian temperatury czy silnych emocji. Zmienność hormonalna. Estrogeny wpływają rozluźniająco na ściany naczyń. Dlatego właśnie cera naczynkowa często budzi się do życia w ciąży, menopauzie albo przy stosowaniu antykoncepcji hormonalnej. Stres i silne emocje. Choć temat nadal jest badany, wiadomo, że stres aktywuje neuroprzekaźniki, które powodują gwałtowne rozszerzenie naczyń. A przy cerze naczynkowej ta reakcja jest dużo silniejsza i może to z czasem się utrwalać. Choroby przewlekłe i autoimmunologiczne. Cera naczynkowa może towarzyszyć chorobom przewlekłym, takim jak cukrzyca, choroba Hashimoto, celiakia, a także stanom zapalnym układu pokarmowego. Mechanizmy immunologiczne i zaburzenia mikrokrążenia w tych jednostkach chorobowych mogą pogarszać stan naczyń skóry. Nieprawidłowa pielęgnacja. Kosmetyki zawierające składniki, które mogą działać drażniąco na skórę, takie jak alkohol, olejki eteryczne czy silne kwasy AHA, BHA, mogą naruszyć barierę hydrolipidową skóry. A kiedy ta bariera się osłabia, skóra staje się odwodniona, przepuszczalna i reaguje zaczerwienieniem oraz nadwrażliwością. U osób z cerą naczynkową uszkodzenie tej warstwy wiąże się z wyraźnym pogorszeniem kondycji skóry. Prowadzi do odwodnienia, zwiększonej przepuszczalności naskórka oraz wzmożonej reaktywności na działanie czynników zewnętrznych, co może skutkować rumieniem, uczuciem gorąca i nasiloną widocznością naczyń. Badania wykazały, że skóra z widocznymi teleangiektazjami często cechuje się jednocześnie zaburzoną strukturą bariery skórnej i przewlekłym stanem mikrozapalnym, który dodatkowo osłabia krążenie w drobnych naczyniach skóry. Autorzy jednej z prac podkreślają, że systematyczne stosowanie preparatów odbudowujących barierę lipidową skóry, np. zawierających ceramidy, pantenol, trehalozę czy ektoinę, może wyraźnie zmniejszać objawy cery naczynkowej, w tym zaczerwienienie i nadreaktywność. Czego unikać przy cerze naczynkowej? Zanim przejdziemy do pielęgnacji, zatrzymajmy się na chwilę przy codzienności, bo choć kosmetyki mają ogromne znaczenie, styl życia potrafi zdziałać cuda albo wyrządzić więcej szkody niż myślisz.
Cera naczynkowa nie lubi zaskoczeń. Najlepiej czuje się w spokojnym rytmie, bez nagłych zmian i intensywnych bodźców. Dlatego warto, po pierwsze, unikać ekstremalnych temperatur, zarówno gorąca, np. Sauna, gorące kąpiele, jak i zimna, mróz czy lodowaty wiatr. Mogą nasilać rumień i sprawiać, że naczynka stają się bardziej widoczne. Po drugie, chronić przed słońcem. Promieniowanie UV bez odpowiedniego filtra uszkadza delikatne naczynia krwionośne i przyspiesza powstawanie trwałego rumienia. SPF 50 to nie opcja, to podstawa. Zwróć uwagę na spożywane posiłki i napoje. Gorące napoje, pikantne dania czy czerwone wino potrafią w kilka minut wywołać napadowy rumień. Obserwuj reakcję swojej skóry i w przypadku nieprawidłowej reakcji, czyli nasilenia bądź pojawienia się rumienia, staraj się ograniczyć takie rzeczy w przyszłości. Warto też zredukować stres i silne emocje. U osób z cerą naczynkową układ nerwowy bardzo szybko przekłada się na naczynia. Efekt? Natychmiastowe czerwienienie się, które z czasem może się utrwalać. Unikać gwałtownych zmian temperatury. Na przykład gdy wchodzisz z mroźnego dworu prosto do nagrzanego pomieszczenia. Twoje naczynka nie lubią szoku. Z rozwagą uprawiać sport. Nie chodzi o to, żeby nie ćwiczyć, ale przy skłonności do rumienia lepiej wybierać treningi o niższej intensywności i unikać przegrzewania twarzy. Czego unikać w pielęgnacji skóry naczynkowej? Styl życia to jedno, ale jeśli codziennie fundujesz skórze kosmetyczne rollercoastery, to poprawa stanu skóry nie potrwa długo. Cera naczynkowa to typ skóry, który silnie reaguje na nadmiar zbyt dużo drażniących składników, zbyt mocne oczyszczanie, zbyt intensywne wrażenia. Dlatego mniej znaczy więcej i łagodniej znaczy lepiej. Jeśli zadbasz o wsparcie bariery hydrolipidowej, to zyskasz zdecydowanie więcej niż przy kosmetycznych kombinacjach. Jakich pułapek pielęgnacyjnych warto unikać? Składniki o podwyższonym potencjale drażniącym, alkohol, kapsaicyna, substancje zapachowe czy wysokie stężenia kwasów AHA i BHA mogą pogłębiać rumień i podrażnienia. Peelingi mechaniczne, nawet te drobnoziarniste, mogą uszkadzać naskórek, powodując podrażnienie. Zamiast wygładzenia dostaniesz zaczerwienienie na cały dzień. Masaże twarzy ze zbyt mocnym naciskiem. Delikatny drenaż? Tak. Intensywne pocieranie? Nie. Naczynka zdecydowanie tego nie lubią. Mycie twarzy gorącą lub lodowatą wodą. Najlepiej trzymaj się letniej temperatury. Zimno i gorąco mogą powodować rozszerzanie naczynek krwionośnych. Mydło ma zasadowe pH i może naruszać barierę hydrolipidową skóry, co pogłębi zaczerwienienie i podrażnienie. Wybieraj łagodne emulsje lub olejki myjące o neutralnym pH, które oczyszczają skutecznie, lecz łagodnie.
Jakie składniki aktywne warto stosować w pielęgnacji skóry naczynkowej? Top 6 składników przy cerze naczynkowej. Witamina K zmniejsza widoczność naczynek oraz przyczynia się do poprawy ich kondycji. Wspiera także regenerację i redukuje nadreaktywność skóry, wpływając na jej szybsze wyciszenie po narażeniu na czynniki powodujące zaczerwienienie. Butylocykloheksanol, składnik łagodzący, który zmniejsza nadmierną aktywność receptorów ciepła. Cika wykazuje działanie łagodzące i przeciwutleniające. Badania wykazały, że składniki aktywne Centella asiatica, w szczególności azjatykozyd i madekasozyd, wspierają produkcję kolagenu i poprawiają elastyczność skóry, co może zmniejszyć widoczność naczynek i łagodzić zaczerwienienia. Kwas azelainowy wykazuje silne właściwości łagodzące stany mikrozapalne. Niweluje zaczerwienienie twarzy i wyrównuje koloryt, co czyni go skutecznym składnikiem w pielęgnacji skóry naczynkowej i z trądzikiem różowatym. Witamina C wzmacnia naskórek, zmniejszając widoczność teleangiektazji i stymuluje syntezę kolagenu, co pomaga zmniejszyć ich przepuszczalność i widoczność. Ma także silne działanie antyoksydacyjne, co pomaga zmniejszyć skłonność skóry do nadreaktywności na czynniki zewnętrzne. Niacynamid, witamina B3 i witamina PP wspomaga produkcję kolagenu i ceramidów, dzięki czemu wzmacnia barierę naskórkową i poprawia odporność skóry na podrażnienia. Pomaga również regulować stan mikrozapalny i poprawia koloryt skóry. Pielęgnacja cery naczynkowej powinna być przede wszystkim ukierunkowana na łagodzenie, wzmacnianie i ochronę. Kluczowe są dermatologicznie przetestowane preparaty, które zostały opracowane specjalnie z myślą o skórze wrażliwej, reaktywnej i naczynkowej. W codziennej rutynie warto postawić na łagodne środki myjące, które nie naruszają bariery hydrolipidowej, kremy zmniejszające widoczność naczynek poprzez wzmocnienie naskórka, bogate w składniki takie jak ceramidy, pantenol, trehaloza czy niacynamid. Fotoprotekcję o szerokim spektrum działania, najlepiej SPF 50 z PA i 4 plusami. Taka pielęgnacja pozwala stopniowo redukować zaczerwienienie, poprawiać komfort skóry i wzmacniać jej odporność na czynniki zewnętrzne. Ale jeśli zależy Ci na jeszcze bardziej ukierunkowanym i zaawansowanym wsparciu, mamy coś wyjątkowego. Przygotowaliśmy nowość. Wzmacniające serum tonujące. Dzięki zielonym pigmentom zawartym w formule produkt od pierwszego użycia widocznie zmniejsza widoczność zaczerwienień. Przy aplikacji odczujesz delikatne chłodzenie, które zapewnia kompleks chłodzący. Natychmiastowo przynosi ulgę od uczucia gorąca, które często towarzyszy skórze naczynkowej. Długoterminowo kondycję Twojej skóry będą wspierać zaawansowane składniki aktywne. W wersji Dermocosmetics są to 10% kompleksu czynnika wzrostu EGF, 0,5% pochodnych witaminy K i cika, czyli wąkrota azjatycka. Serum stosowane regularnie zauważalnie zmniejsza widoczność teleangiektazji, czyli tzw. Pajączków, i łagodzi nadreaktywność skóry. Dodatkowo wygładza naskórek i wspiera jego odporność na działanie czynników zewnętrznych, co redukuje skłonność do podrażnień w przyszłości. Wersja Cosmetology zawiera zwiększone stężenia składników aktywnych. Kompleks czynnika wzrostu EGF wykorzystałyśmy w stężeniu aż 15%, a stężenie pochodnej witaminy K zwiększyłyśmy do 1%. Serum zawiera także innowacyjny tetrapeptyd wyciszający. Ma on silne działanie kojące, łagodzi stany mikrozapalne i wpływa także na proces melanogenezy, dzięki czemu pomaga skuteczniej wyrównać koloryt skóry. To tyle od nas. Mam nadzieję, że już wiesz, jak dbać o cerę naczynkową i jakich czynników drażniących unikać. Jeśli masz jakieś pytania, nie zapomnij ich zadać w komentarzu. Chętnie na nie odpowiem. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Basiclab. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów. Do zobaczenia w następnym odcinku.